Witam, tu Aristejo na kontynencie Werony. Tym razem udamy się na Debir, gdyż mamy tutaj coś do dokończenia. Na szczęście noc nie będzie nam za bardzo przeszkadzać, gdyż my się udajemy do tajemniczej wieży. Tutaj już walczyłem. Hmm. Ja to przeoczyłem? No, ciekawe. Tu pamiętam, że walczyłem. Hmm. Tutaj też. O właśnie. Wieża Eventusa. Ukończ komnatę ognia. Mm. Dobrze, to przejdźmy do wyboru oddziału, gdyż to, to wszystko żeśmy już czytali. Właściwie ja czytałem. Eee, zwyczajowo zachowuję paladynów, więc tym razem też tak uczynię. To jest według mnie dobry pomysł. Oni są fajni, przywołują miśki, a niedźwiadki to zawsze spoko. Będą leczyć i strzelać. Ci, hmm, no mogą być. Podejrzewam, że już czarami za bardzo nie są w stanie mnie zaskoczyć. Wszystko już widziałem. Tu jeszcze drugi sklepik. O. Nie no, tutaj to miśki. Zdecydowanie. Hmm. Niech będzie. I można byłoby już walczyć. Tu można zmienić troszkę ustawienie. Lepiej, żeby jednostki walczące były bardziej w centrum. No tu akurat nie ma za bardzo wyboru, gdyż jedna i druga jednostka jest raczej strzelającą. Mm. Ciekawe. Smoki, wulkany, pułapka, Feniks. Z Feniksem mogą być problemy. Z tego co pamiętam, to można wskrzeszać. Mm. Mm, ciekawe. Aha, to to właśnie prawdopodobnie jest kwestia tych wulkanów, że spadły kule ognia. No nic. O, Wpadł w pułapkę, fajnie. Hmm. Dobrze, a co możemy powiedzieć o naszym wrogu? Opiekun, który przeprowadza zawody na rozkaz swojego pana i stwórcy, maga Eventusa. Atak dziesięć, obrona trzydzieści pięć, intelekt czterdzieści pięć, czyli będzie problem z obroną oraz z tym, że jest to intelektualnie rozwinięta postać. Będzie czarować. Hmm. Czyli tak jak miśki powinny uderzać tu na wprost, paladyni tu. Tylko muszę tak uważać, żeby nie doszło do sytuacji, że smoki mogą razić przez dwa pola. Hmm. Zwłaszcza chodzi tu o kontratak. Dobrze, podejrzewam, że hmm, trucizna bardziej się tu przyda niż ogień. To zdecydowanie. I co? Jest jeden pad, dobra. I teraz tak, na pewno dobrym pomysłem będzie gejzer. Ale widzę, że gejzer nie działa na Feniksy. Chyba że po prostu zabrakło już... Po prostu za dużo jednostek może było. No jest taka możliwość. Dobrze, trzech zostało. Nie zabijecie, a dziwne. Zobaczcie, jaka duża ilość kapłanów i nie są w stanie zabić. Szału brakuje. To nie, to ja myślę odczekać. Miśki. Hmm. A ile Feniks ma życia? Niewrażliwy na ogień. O, na magię również. Może się odrodzić. No to może burzę ognia on przywołuje. Hmm. Punkty życia dwa tysiące czterdzieści. Szok. Co to jest? Aha, dobrze. Przywołał. Mój oponent. Hmm. Teraz tak, miśki nie powinny tutaj wchodzić, bo istnieje ryzyko, że odetną mi paladynów. Więc prawda, paladyni mogliby tu obejść i uderzyć. Hmm. Nie, nie, ale jeszcze poczekamy, bo mam pewien plan. Hmm. Właśnie. Czy uda się rzucić znak krwi, czyli umieszcza na wrogiej jednostce magiczny znak, za którego sprawą otrzymuje ona podwójne obrażenia. Czas trwania efektu w turach dwie. Tylko czy to na niego... A nie, jednak ta magia na niego też nie działa. Hmm. To teraz pomyślmy. Ja myślę, że lepiej będzie wyeliminować te smoki. Jest po prostu więcej. Hmm.
Teraz pytanie, czy paladyni podołają. Aha, no jeszcze jest taki mały problem, że musiałbym komuś przekazać. Hmm, aha, nie, no to jednak trzeba było tych zaatakować. Hmm. No nic, teraz jest problem, bo nie mogę przekazać miśkom, bo miśki nie wykonały jeszcze ruchu. No to... Ale mogę z tym poczekać do następnej tury. O, właśnie, i to ma sens. Hmm. Walczymy. Tu oczywiście przywołamy niedźwiadki, ale jako że mam dużo szału, to lepiej to spożytkować już teraz. Fajnie by było odepchnąć wrogie jednostki. Spróbujemy to zrobić tutaj. Hmm. I fajne jest to, że nie ma znaczenia, jakie straty poniosę, gdyż y, ta armia jest, można powiedzieć, pożyczona, a paladyni zostaną wskrzeszeni. Ci, którzy polegną. Okej. Okay. O, całkiem przyzwoita ilość. Miśki. Oj, jest nadzieja. No niestety przeżyli. Hmm, ale... Nie no, można by się tu wycofać, ale wtedy smoki będą mogły bić przez dwa pola. To lepiej tego nie... Nie róbmy. Hmm. Aha, to tylko przywraca punkty zdrowia, to nie ma sensu. Bijemy. Jakby to wskrzeszało, tak, inkwizytorzy mają, to by miało sens. A tak. To po co? Lepiej odwracać tu uwagę. Hmm. Nie no, Feniks wskrzesił smoka. Hmm. No, sprytnie. Szkoda, że tego nie zniszczył. A szał rośnie. Okej, teraz ja. Miśki mogą dobić tu, ale wolałbym raczej tu. Hmm, a może to się uda załatwić w bardziej przyjazny sposób. Okej. Świetnie. I tak, ci staną tutaj, żeby no nie pozwolić na wskrzeszenie. Nie wiem, czy to coś pomoże, ale zawsze. Tu mnie martwi, jak tu przejść? Tu jest takie pole martwe. Trzeba iść po prostu tu naokoło. Hmm. Tylko że ja bym jednak wolał, żeby tego tu nie było, więc... Um, właśnie, jeszcze przecież możemy... Możemy czarować. Hmm. Obiecująco. Ale chyba lepiej będzie tu zatruć. I tak. E, gejzer. O nie tu. O, tak. Świetnie. I to musi zostać zniszczone, a najlepiej będzie w ten sposób. Chyba że tu, tu i niszczymy. Mm. Lepiej jak staniecie tutaj i prowadzimy ostrzał. Mam nadzieję, że już Feniksy nie zostaną ożywione. Ale nie mam takiej pewności, bo mogą czasem zostać ożywione na sąsiednim polu. Mm. Aha, no zablokowałem sobie. Aha, ale nie ma problemu, gdyż paladyni za chwilę to odblokują. To ja to widzę w ten sposób, że czekacie. Okej. Jest dobrze. To jest jednostka, która będzie po prostu strzelała, ale widzę, że już niedługo za dwie tury będę miał nowe miśki. Hmm. I będziemy spamować niedźwiadkami. Oj, to możecie nawet całkiem daleko zajść. Okej. Jest obiecująco. I fajne jest to, że ta jednostka będzie mogła być bita z dwóch pól. Nie mówiąc o tym, że będę do niej strzelał. Okej. Początek oczywiście trucizna. Właściwie szału też mam dużo. Może Hmm, może coś zachować na następną bitwę. Ale nie no, oni padną, no to powinienem sporo many odzyskać. Mhm. W sumie na razie wydatkowałem, ale tu będzie jeszcze bitwa trwała. Bijemy. No to już właściwie kończymy z nimi. Rzeczywiście szał może lepiej będzie oszczędzić. A jeszcze pokażcie mi coś takiego. Hmm. To można by dać. Trochę szału kosztuje, a pozwoli mi odzyskać manę szybko. Może się przydać w następnej bitwie. Okej. No to niestety jest wąskie gardło, więc hmm, nie ma sensu, żeby wszystkie jednostki tam biegły. Więc tylko tutaj staniecie. Teraz tak, tu jest dobrze, gdyż te miśki mają aż... Dziwne, miały trzy pola. Podejrzewam, że przez to może nie można przejść. Hmm. A jednak dwa mają. Ale na początku wydawało mi się, że trzy miały. Zniszczymy to. Okej. Okay. <laughs> Tu można przejść. Dobra. Hmm, to trzeba odblokować paladynów. Zresztą może się uda ich zabić tutaj nawet. Mhm. Aha, do tej pory nikt nie przechodził, bo, bo tu wulkan zajmował taką właśnie pozycję przesłaniającą i dlatego hmm, nie zauważyłem, że było przejście. No nic, co ja tu mogę zrobić? Jest dużo szału. Warto by było coś zużyć, bo... O właśnie. O właśnie.
Natomiast manę chciałbym jednak oszczędzać. Hmm, to jest jednak duża, ciężka jednostka, że nie udało się przesunąć. Hmm. Okej. Pewnie polegną od y, kontrataku. Tak. Hmm. Bijemy. I tutaj również. Ale w sumie trucizny mógłbym trochę użyć. To nie jest drogie. O. Chyba że... Nie no, jest nadzieja, że się sami wykończą. O właśnie. Hmm. Ale chyba jednak ten plan z zablokowaniem... O, teraz... Teraz trzy pola. Plan z związany z zablokowaniem no, odżywiania Feniksów zadziałał. A i dlatego wtedy chyba nie było możliwości na trzy pola, bo widocznie to pole, które wygenerowało demony, po prostu blokowało coś. Hmm, tak podejrzewam. Okej. Znowu mam za dużo szału. Hmm, można by smoka obudzić. W sumie można by. Nie jest drogie. Tylko raczej ja to widzę nie jako atak, ale jakąś taką skrzyneczkę byłoby warto tutaj wydrapać z ziemi. Hmm. I kiepsko. Mógłbym mieć już nowe miśki, no ale po co? Hmm. O, ale to ma sens. Zadziała. Hmm. Właśnie, właśnie, to ma sens. Coś takiego i... I kolejna skrzyneczka. Właściwie można z tego korzystać, bo jednak straty, które tutaj poniosę, nie mają większego znaczenia. Hmm, no to wszystko jest na sprzedaż. Tylko w sumie potrzebuję kasy. Hmm.
Tu była gdzieś skrzyneczka, to ja myślę, że... Pomyślmy, można by zrobić coś takiego. Obudzić. Położyć. Okej. I tu co prawda brakuje, ale mamy na to sposób. Przyspieszenie. Kasa słabiutka. Hmm. Oj. Czyżby przywoływali nowe jednostki? Oni zapanowali nad moimi paladynami? A nie, nic nie ma. Hmm, ale musiało coś być, bo ja nimi nie sterowałem. Hmm. Hmm. To może dłużej potrwać niż chciałem. Nie, trzeba będzie to jakoś mocniej rozegrać. Albo może poczekać, aż ta jednostka się pojawi. Tak, zdecydowanie. Hmm. Właściwie białe miśki się tym zajmą. Hmm. No i zawracacie. To jednak myślę, że dobrym pomysłem będzie przywołanie nowych. Oj. Nie, nie jest dobrze. Jeszcze kolejne. Hmm. Tym razem jednak już muszę uderzyć. Podejrzewam, że szał szybko odrośnie, gdyż będę tu jednak prowadził masowe uderzenie. Nie no, troszkę można by podtruć. Ale raczej... Raczej ty.
Dobrze. Nie, nie, to jeszcze inaczej. Tu dobijemy. Ok. I teraz wszystkie siły skupiamy tu. Odsunę jednostkę, żeby paladyni mieli tutaj dostęp. Bijemy. No właśnie. Aha, będzie można przekazać. Tu. Chociaż właściwie lepiej tu. Hmm. Teraz podejrzewam, że musimy poczekać, aż to zjedzie. A nie, dobrze, dobrze. No, strategia wiadomo, potężna. Wow, sto osiemdziesiąt jeden tysięcy pięćset. Nieźle. Hmm. Jak wyglądamy? Z szału dużo, gorzej z maną. No nic, damy radę. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym zobaczymy, co się skrywa za tymi drzwiami.